Dobra, i teraz cała zabawa, jeżeli chodzi o tym z dnem miednicy, polega na tym, że wasze dno miednicy musi być troszeczkę do tego porodu przygotowane, niezależnie jaki to będzie poród, czy to będzie poród naturalny, czy będzie to cięcie cesarskie, ponieważ i tu, i tu jest pewnego rodzaju jakby ingerencja. I zobaczcie, tak jak macie na rysunkach, tak jak ja sobie ten trzymam model, dno miednicy tworzy, można powiedzieć, takiego rodzaju hamak dla naszych narządów, tak? Czekajcie. Czyli mamy od środka mięśnie, które zamykają nasze całe ciało od dołu, tak? Siedzimy sobie na guzach kulszowych, mamy kość ogonową, guziczną, mamy spojenie łonowe i jakby więcej kości tutaj jakby nie mamy. Cały ten nasz dół trzymają mięśnie. I te mięśnie jakby tworzą właśnie taki hamak dla naszych narządów, czyli pęcherz, macica, odbytnica, wiadomo, u mężczyzn to troszeczkę inaczej wygląda. Po prostu sobie trochę leżą, trochę wiszą na tych mięśniach. No i teraz ta malutka macica w czasie ciąży rośnie, plus dziecko, plus łożysko, plus wody, robi się bardzo dużo jakby kilogramów tak naprawdę. I te mięśnie w trakcie ciąży są bardzo, można powiedzieć, przeciążone, a dodatkowo są mimo wszystko pod wpływem właśnie relaksyny, tak? Więc one tak naprawdę są jeszcze bardziej rozluźnione, więc cały ten system w czasie ciąży nam tak trochę opada, tak siada, tak? Dlatego bardzo często już w trzecim trymestrze właśnie czujecie takie ciążenie w kroczu, rozpieranie, można powiedzieć, w kroczu, czasami takie uczucie wypełnienia, kulki w pochwie. To są jakby takie elementy, no, które trzeba na pewno skontrolować. Tak jak mówię, niezależnie jaki to poród będzie, tak? Bo jakby tutaj no, przy porodzie naturalnym dochodzi jeszcze do właśnie mechanicznego tak naprawdę otwarcia tych mięśni, one muszą się bardzo mocno rozciągnąć i potem jakby no, muszą wrócić tak naprawdę do swojego pierwotnego napięcia, tak? Przy cięciu cesarskim jest troszeczkę inaczej, bo te mięśnie jakby no nie dostają tego mechanizmu tutaj otwarcia, ale w związku z tym, że jest bardzo duża ingerencja na poziomie tych warstw głębokich, no niestety bardzo często te mięśnie wchodzą w takie jakby wzmożone napięcie. Dlatego duża część pacjentek jakby po cięciu cesarskim ma właśnie problemy przy współżyciu, bo te mięśnie po prostu weszły w taki spazm mięśniowy i nie mogą się rozluźnić. No i jakby zamiast je wzmacniać, trzeba właśnie je troszeczkę porozluźniać. Natomiast jakby teraz w ciąży waszym zadaniem w miarę możliwości jest uruchomienie tych mięśni. Ale jest jeden wykrzyknik. Część z Was, oczywiście no musicie sobie jakby same odpowiedzieć na to pytanie, część z Was być może, że borykała się od samego początku współżycia na przykład właśnie z dolegliwościami bólowymi przy tym współżyciu, że nie mogłyście się rozluźnić.
Że podczas miesiączki paraliżował Was właśnie ból i całe to krocze było takie zawsze bardzo napięte, że badanie ginekologiczne zawsze boli, że w ogóle wprowadzanie tampona było, tak, w trakcie miesiączki totalnie nierealne. W takich sytuacjach jakby ta aktywacja dna miednicy jest troszeczkę jakby, no musi być inaczej jakby poprowadzona, tak? Tutaj się musimy skupić bardziej już na rozluźnianiu tych tkanek, właśnie żeby je przygotować do porodu. I tutaj jakby no, ja nie mogę powiedzieć online teraz do każdej z Was, że tak, masz ćwiczyć, bo tak naprawdę każda z Was powinna być zbadana albo przez lekarza, ginekologa, po prostu żeby sprawdzić, czy ta aktywacja dna miednicy jest prawidłowa, czy nie ma właśnie wzmożonego napięcia mięśni dna miednicy, albo właśnie przez fizjoterapeutę, tak? To badanie przez nas robione jest zazwyczaj dosyć płytkie na początku, także nie jest to jakaś tam szalona ingerencja, ale jesteśmy w stanie już zasugerować danej pacjentce, że u Ciebie no nie będziesz wzmacniała tych mięśni, tylko u Ciebie trzeba je jeszcze bardziej relaksować, tak? Także uczulam Was na to, bo no w internecie niestety zawsze jakby jest, że tak, ćwicz i w ogóle napinaj, ściskaj, a u takiej pacjentki, która już jest zaciśnięta, no jeżeli ona będzie zaciskać jeszcze mocniej, to ona się totalnie nie rozluźni podczas tego porodu, tak? Także tutaj musimy troszeczkę zawsze tak no wypośrodkować i znowu do każdej z Was podejść indywidualnie, dlatego uczulam Was po prostu, tak? Taki duży czerwony wykrzyknik a propos tych mięśni dna miednicy. Natomiast świadomość, którą macie budować, że te mięśnie macie, że one są zależne od Waszej woli, no to jest coś, do czego Was bardzo zachęcam. I teraz tak, jeżeli chodzi o takie jakby funkcje, to tak troszkę wypisałam, żebyście jakby też wiedziały, co te mięśnie w ogóle robią. No to tak jak mówiłam, to jest podparcie dla naszych narządów, tak? Czyli taki hamak mięśniowy, tak? Te mięśnie muszą się rozluźnić, tak jakby otworzyć w trakcie oddawania moczu, w trakcie oddawania stolca i podczas porodu. One muszą się rozluźnić. Więc jeżeli będą zbyt mocno napięte, no nie wiem, te, które z Was próbują się wypróżnić i muszą za każdym razem przeć, żeby się wypróżnić, no to u Was w takim razie to napięcie nie jest w porządku, tak? I podczas porodu, kiedy będzie trzeba faktycznie się rozluźnić, jeżeli te mięśnie będą zaciśnięte, no to może być problem, tak? Dziecko będzie pchało w dół, a wy będziecie się zaciskać w górę, no i będzie walka po prostu sił. No i jeżeli chodzi o następną funkcję, no to jest to zamykanie, tak? Czyli trzymanie. W momencie dysfunkcji, tak jak mówiłam wcześniej, podczas właśnie w trakcie ciąży, jeżeli te mięśnie są bardzo przeciążone, są rozluźnione hormonalnie, może się zdarzać nietrzymanie moczu, nietrzymanie gazów, no w skrajnych przypadkach, choć zdecydowanie rzadziej, nietrzymanie stolca. I w takich wypadkach zazwyczaj no jednak zachęcamy do wzmacniania tych mięśni, natomiast to musi być naprawdę bardzo szczegółowo sprawdzone i dobrane indywidualnie, tak?
Te mięśnie to są mięśnie głębokie, tak? Jeżeli ktoś na Was spojrzy i Wy aktywujecie dno miednicy, tak, to nikt nie powinien zobaczyć, że Wy coś robicie, bo to są mięśnie, które są w środku jakby naszego ciała i pomimo tej aktywacji nie powinno być żadnego ruchu. W związku z czym one właśnie stabilizują nam od środka kość guziczną, kość krzyżową, stabilizują tak naprawdę nasz cały tułów razem z mięśniami głębokimi, ten taki zwany core, tak? On nas zamyka tak naprawdę jakby od dołu, tak? Z przodu mamy mięsień poprzeczny brzucha, z tyłu mamy przykręgosłupowo mięsień wielodzielny, mamy przeponę z góry i z dołu właśnie dno miednicy. I to jest ten cały nasz taki core tułowia, który powinien ze sobą jak najbardziej współpracować. Jeżeli któryś z elementów się wysypie, bo nie wiem, na przykład przykręgosłupowo macie zbyt duże napięcie, no to reszta też może już nie pracować prawidłowo. Także te wszystkie cztery zawsze elementy próbujemy się balansować, żeby była na nich jak najlepsza współpraca. No i funkcją mięśni dna miednicy jest również wspomaganie funkcji seksualnych, dlatego dobre mięśnie, dobrze odżywione, dobrze ukrwione, mające dobre napięcie, to jest też zawsze zazwyczaj dobra satysfakcja przy współżyciu, jakby dobre odczucia, przede wszystkim brak bólu, tak? Także tutaj to taka no, teoria, można powiedzieć. I no takie dwa obrazeczki, jak to wygląda, tak? Że to jest taki hamak mięśniowy. Niestety ta prezentacja nie pozwala na ruch, bo tutaj to wszystko sobie jakby na filmiku się jakby by ruszało, ale to tak wygląda, że to są takie przepony naszego ciała i ta przepona nam właśnie podtrzymuje narządy. Tutaj macie rysuneczek, jak wygląda właśnie wielkość dziecka, jak ona się opiera na tych mięśniach i początkowo to jest tak naprawdę fajnie wszystko podparte, jak ten dzidziuś jest jeszcze malutki, no ale w trzecim trymestrze już ten ciężar to już jest taki naprawdę konkretny, tak? Więc te mięśnie mają prawo gdzieś tam nas zawodzić niestety i jakby no musimy też wiedzieć jakby jak sobie z nimi poradzić. Teraz jeżeli chodzi o tą aktywację, zachęcam Was do tego, żeby próbować wyczuć te mięśnie. Nie chciałabym Wam mówić, że macie teraz 30 razy napiąć dziennie. Nie powiem tak, bo po prostu Was nie badam, musiałabym Was każdą sprawdzić, tak? Jest Was 110 osób, więc musiałabym Was każdą sprawdzić, zbadać, żeby móc powiedzieć, że Ty aktywuj 10 razy dziennie, a Ty 50, tak? A Ty w ogóle nie aktywuj, bo się musisz totalnie jakby rozmasowywać i rozluźniać na start. Także tutaj <laughs> możecie próbować, żeby wyczuć w ogóle te mięśnie, tak? Najlepiej w pozycjach odciążających, czyli tak jak widzicie na obrazkach, pupa w górze. To są pozycje, gdzie mamy antygrawitację, tak? Czyli nie mamy tego nacisku właśnie na nasze krocze, tylko taką jakby antygrawitację, gdzie nasze narządy razem z dzieckiem właśnie sobie spływają w dół, mięśnie są bez obciążenia i je wtedy próbujemy leciutko właśnie sobie czy pozaciskać, czy powciągać, tak? Przy czym brzuch, uda, pośladki totalnie się nie ruszają, tak? Jak właśnie partner na was spojrzy, tak co ty robisz? No i mówisz, no mięśnie dna miednicy ćwiczę, tak? A on totalnie nie widzi, że wy cokolwiek robicie, tak? Także próbujemy jakby zapoznać się z naszymi mięśniami od strony jakby pochwy, od strony odbytu, próbujemy je delikatnie zacisnąć i podciągnąć, tak? Ale to ma być zawsze niezwykle delikatny proces. I tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o ilość powtórzeń i czy w ogóle, to powinnyście po prostu być zbadane, tak? Warto natomiast, jeżeli jakby czujecie tą aktywację dna miednicy, jesteście w stanie wygenerować ten skurcz, to warto zawsze przy kaszlu, przy kichaniu, przy podnoszeniu ciężaru, przy podnoszeniu właśnie później dziecka, w tych momentach warto aktywować mięśnie dna miednicy, jakby niezależnie od tego, czy to napięcie jest takie, czy takie, tak? Bo to są po prostu takie jakby pozycje wymuszające duże napięcie w jamie brzusznej, w tłoczni brzusznej i ten wasz skurcz będzie takim jakby zabezpieczeniem od dołu tego hamaczka, tak? Także tutaj ewentualnie tak. I na pewno, tak jak kiedyś była taka powtarzana mitologia, że no usiądź sobie na toalecie i tak jak wstrzymujesz mocz, to tak starasz się jakby na toalecie tam kilka razy zaktywować. No nie, to jest, słuchajcie, mitologia, to jest wbrew w ogóle, wbrew fizjologii i absolutnie nie aktywujemy dna miednicy na toalecie. Na toalecie, tak jak mówiłam wcześniej, to jest moment otwarcia, więc te mięśnie mają się otworzyć, zrelaksować, wypuścić to, co mają wypuścić i potem powinny z powrotem się zaktywować, tak? Także tutaj po prostu tego nie powielamy.